Hejka, dzisiaj witam się z Wami w piżamie i z mokrymi włosami, a dodatkowo zaczynam tego vloga z łazienki, a to dlatego, że postanowiłam obciąć sobie włosy w domowym zaciszu. Będę robić to sama, a w zasadzie z pomocą Tomka, także zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ogólnie to za tydzień wybieramy się na uroczystość rodzinną, także no nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby eksperymentować, ale mam nadzieję, że się wszystko uda i że będę wyglądała lepiej niż obecnie. Chociaż teraz nie wyglądam źle, ale zaraz Wam powiem, o co mi chodzi i czemu postanowiłam właśnie te włosy sobie sama obciąć. Jak pewnie pamiętacie, jakiś czas temu, mniej więcej chyba 5, 6, no mniej więcej pół roku temu, oddawałam moje włosy na perukę. Miałam dosyć długie włosy, takie do pasa, no i wtedy je dość mocno ścinałam, ale nie wiedziałam, jak się będę czuła w tych krótszych włosach, dlatego też nie chciałam ścinać bardziej niż to potrzebne. Czyli do peruki było wymagane tam około 35 cm, czyli tak ze wszystkim wyszło 40 cm. No i powiedziałam, żeby na tyle mi pani mniej więcej obcięła, żeby nie robić jakiejś takiej super krótkiej fryzury. No i ze względu na to, że nie mam za bardzo doświadczenia w takich krótszych fryzurach, to też nie do końca wiedziałam, co chcę, jaki efekt chcę uzyskać. Także poprosiłam raczej o takie proste cięcie z lekkim takim tutaj wycieniowaniem z przodu przy twarzy, żeby te włosy z przodu były troszeczkę krótsze. Natomiast one naprawdę bardzo, jakby bardzo mała część była tutaj z przodu skrócona, a generalnie podobał mi się ten efekt, więc teraz właśnie chcę uzyskać taki efekt, żeby z przodu mieć jakby tak bardziej krótsze, że tak powiem, żeby one były po prostu trochę wycieniowane, może o tak. W tej fryzurze też trochę przeszkadza mi to, że jeśli włosy są obcięte z tyłu na równo i wezmę sobie je do przodu, to wydaje się, jakby ten przód był dłuższy niż tył, a tak jak Wam mówię, bardziej mi się teraz podoba efekt, żeby z przodu były te włosy krótsze, więc to jakby potęguje to, że nie do końca jestem właśnie zadowolona z tego cięcia i chciałabym to trochę poprawić. Także pooglądałam trochę filmów na YouTubie, chyba wiem, jak to zrobić, zobaczymy. Wołam zatem Tomka i zaczynamy. Mogę być taka trochę zaczerwieniona, ale tak jak Wam mówiłam, dopiero wyszłam z gorącej kąpieli, także to pewnie z tego wynika. No ale dobra, to już nieważne. Tomek, chodź, robimy. No idziesz?
Tak, już idę. Tomek stylista już jest.
Tak, zaraz oddaję kamerę Tomkowi, on będzie mnie nagrywał, a ja Wam pokażę, jak w internecie podpatrzyłam, żeby to robić.
<laughs> Nowe wydanie.
Pewnie już to kojarzycie, bo chyba to jest dosyć popularny.
No tak, jeden chyba z bardziej znany sposób, jak tak przyglądałem się temu. No ale ja kamery nie chcę, tylko maszynkę. Ja chcę ją ściąć.
No więc tak, Tomek mówi, że będziemy to ciąć maszynką. No okej, dobra, to ja przygotowuję moje włosy i lecimy.
Trzymaj się.
No dobra, tak jak Wam mówiłam, włosy mam świeżo umyte, trochę takie odsączone z wody, więc no są, można powiedzieć, mokre. I teraz trzeba jakby wziąć głowę do przodu i zrobić kucyka, więc ściągam okulary, żeby mi nie przeszkadzały. I próbujemy. Aha, naszykowałam sobie jeszcze dwie gumki, więc to sobie już przygotuję. I robimy tego kuca.
Musimy porządnie te włosy rozczesać właśnie tak głową do dołu, żeby wszystkie były, no żeby nic tam się nie podwinęło po prostu. Ja ogólnie nigdy się tak nie czeszę w tej pozycji, także pewnie chwilę mi to zajmie, żeby te włosy teraz rozczesać i wrócę do Was za chwilę, jak już będzie gotowe. No dobra, wydaje mi się, że włosy są już porządnie rozczesane. Już trochę mnie boli kark od tej pozycji, ale nieważne. Jeszcze chwilę muszę wytrzymać, bo jeszcze nie zaczęliśmy cięcia. No i teraz robimy tutaj kucyka. Dobrze to wszystko mi się układa na górze?
Nie, tutaj jeszcze musisz to bardziej pociągnąć tutaj.
To czekaj, może szczotką.
Bo to musi być tak bardzo mocno napięte z tego, co widziałem.
Okej.
No jest lepiej. Tak, jest dobrze.
Dobra, i tutaj przy czole musimy ponoć... Okej, wszystko tu?
Tak, tak wygląda okej.
Dobra, związujemy. Ja czuję jeszcze tu jakieś fałdki, ale dobra, przecież to nie musi być idealnie. I tak pewnie teraz nie uzyskamy takiego docelowego efektu ze względu na to, że te moje włosy właśnie nie są równe. Ale nie wiem, no dobra. Nie ma co się... Ja się w ogóle takimi rzeczami nie przejmuję, powiem wam szczerze. Nie jestem jakaś wrażliwa na punkcie włosów, także co będzie, to będzie. Bierzemy drugą gumkę. Wiązujemy sobie tutaj wyżej.
No tak blisko tej długości, gdzie chcesz odcinać.
Tak, zaraz sobie to zsuniemy, żeby te włosy były dobrze napięte. No i nie wiem, kilka centymetrów na razie, bo jak efekt będzie fajny, no to najwyżej potem się zrobi więcej. A na razie, żeby no nie popsuć.
Może już wyżej, to czy już... To co?
No myślę, że z tyle.
To ja idę tutaj piętro niżej.
Myślę, że to i tak jest sporo, bo to się tak wydaje, ale jak one wszystkie tak pójdą o tyle krótsze, no to będzie chyba sporo. Może nawet tak trochę mniej.
Propos.
No dobra, w sumie nie wiem, po co ja tak cały czas siedziałam mega pochylona, <laughs> bo w sumie to mogę się wyprostować, jak już to mam zrobione, ale nieważne. No ustawiłam sobie na taką długość. Myślę, że i tak będzie sporo, jak te włosy wszystkie się o tyle skrócą, chociaż tutaj to się wydaje taki naprawdę mała długość, ale no myślę, że to nie będzie wcale tak mało, także żeby nie popsuć na pierwszy raz, w razie czego jak będzie efekt fajny, no to to powtórzymy.
No dobra, no to tniemy.
Także lecimy.
To co, podtrzymasz kamerkę?
Mogę podtrzymać, ale chodzi o to, że my musimy tak tutaj skrócić, a potem też tak posiepać, więc musimy zostawić trochę dystansu chyba do tej gumki.
No tak, tak.
Więc nie wiem, czy nie za nisko ją zsunęłam teraz.
Ja to wiem. No ja tak myślałem, że za nisko.
Bo jak sypniemy o tyle, no dobra, to poprawię, wiecie, jeszcze... Chociaż mówię, no nie chcę przedobrzyć, bo po prostu nie wiem, czego się spodziewać do końca. Bo, no mówię, mam nierówne te włosy, nie wiem, jak one tutaj się, które się złapią pod to cięcie dokładnie. Ale dobra, zrobimy trochę więcej, żeby jeszcze była możliwość na posiepanie tego. No dobra, myślę, że jest ok.
Tak?
Ja biorę kamerkę i nagrywam.
To czekaj, odwracam cię. Trzymaj. Tak ustaw, żeby było fajnie.
Nie wiem, czy widać?
No idealnie jest. Dobra.
Może ja tak usiądę szerzej, żeby mi to nie poleciało na
Dobrze. To co? To ścinamy. Tak coś i potem tylko siepiemy. Dobra?
Dobra.
To ja to sobie umiejscowię pięknie. Tak ciężko, żebyście i wy widzieli i żebym ja widział.
Ale babka to tak palcem sobie przytrzyma. Nie wiem, czy to nie łatwiej niż grzebeniem.
Zobaczymy. Ja myślę, że to będzie dla mnie dobrze, bo muszę trzymać ładnie ten.
A może ja ten ogonek tak naciągnę w dół?
Słucham?
Może ja ten... Dobra, nieważne. Chciałam trzymać te włosy, co właśnie spadają.
Dobra.
Widzicie, nie mamy doświadczenia. O Jezu, ich dużo tam poleciało. Ja nie wiem, czy my to na pewno dobrze przemyśleliśmy. <laughs> Tam chyba z 10 centymetrów poleciało. Więc jak mi się o tyle zejdzie z głównej długości, to będzie nieźle. Pojadę na imprezę we włosach przed ramiona. A dobra, na chillu najwyżej zrobię kucyka, nie będzie widać. Hej przygodo, jak to się mówi?
Tak. Ja ci to już pocieniuję trochę.
Boże, mi nie cieniuj! Pani pokazywała, żeby nożyczkami robić.
Dobrze. Pokaż kamerkę. No i zobaczcie. Moim zdaniem jest równiutko. Zatem puszczamy teraz grzebyk. I jeśli są jakieś nierówności, to teraz za pomocą tego cieniowania, za pomocą nożyczek.
Ale pokaż, ile na podłogę, ile tutaj leży.
A, taka długość.
<laughs>
Będzie dobrze, będzie fajnie. Dobrze, trzymaj.
Dobra, ja po prostu obróciłam tą kamerę, więc teraz może będzie lepiej widać.
Według informacji wystarczy w ten sposób porobić przez kilkanaście sekund. No. No coś tam, jakieś drobinki wychodzą.
Dobra, może wystarczy.
No ale później będzie ciężko to złapać. No dobra, coś tu mamy.
No, powiem wam, że tak dużo tych włosów się wydaje, że się obcięło, chociaż tak wydawało się taki mały ten ogonek, ale jednak no to nie jest taka krótka długość. Także jestem ciekawa najbardziej tego, że po prostu ciężko mi sobie wyobrazić, czy w tym kucyku poszły te włosy jakby, które były z przodu na głowie, czy te tylne, więc nie wiem, które się skróciły. Także będzie niespodzianka. W takim razie ja zaraz rozpuszczam te włosy i daję wysuszyć, no i pokażemy wam efekt już na suchych włosach.
Tak, a nie od razu teraz ściągaj, zobaczymy co będzie.
Chyba na... A no dobra, na mokrych pewnie nie będzie za dużo widać. No teraz to nie wiem, co my zobaczymy. Jak będzie super efekt, a będę chciała mieć jeszcze krótsze, to jeszcze to powtórzymy za kilka dni albo przy następnym myciu. No to co? Tak, to nic nie widać. Oby tylko nie wyszło odwrotnie, że będę miała z tyłu krótsze, a z przodu jeszcze dłuższe, bo nie wiem, co z tym zrobimy. No ale dobra, to ja je może po prostu rozczeszę, no bo nie wiem, teraz mam takie wzburzone.
No tak, teraz. No ale źle to nie wygląda.
No w ogóle z długości jakby chyba się dużo nie zeszło. Może jednak to było faktycznie mało, tylko tak się wydaje.
Mokre były. Będzie dobrze, mówię ci. Tomek stylista powiedział, że będzie dobrze, to będzie dobrze.
Dobra, to rozłączamy się, bo mam takie trochę splątane, że ciężko mi będzie teraz rozczesać, także chwilę to potrwa.
No wow, teraz jak posuszyłaś, no to bomba.
No dobra, mamy efekt końcowy.
Mi się podoba.
Powiem Wam tak, dużo się nie różni. Fajnie wyszło tutaj po tej prawej stronie, bo faktycznie jest tutaj krótsze, tak jak chciałam, żeby było, więc to jest ok. Ale to prawdopodobnie wynika z tego, że czeszę się na prawą stronę, ten przedziałek robię. A to jakby nie było uwzględnione przy tym cięciu, więc tu wyszło fajnie krócej, no ale z lewej tak jakby nic się nie różni, bo nadal tutaj mam długie te włosy. No i nadal mam tutaj z przodu jakby dłuższe. Z długości praktycznie mi nic nie zeszło, także no mówię, fajnie się tak trochę z przodu wycieniowało, ale z długości za bardzo nie zeszło. Prawdopodobnie musimy po prostu wykonać więcej takich cięć.
Tak. Mi się wydaje, że musimy kilka takich właśnie prób zrobić, wtedy te włosy jedne drugie nadgonią.
Tak, no bo właśnie to mówię, to wynika z tego, jak miałam teraz wcześniej włosy obcięte. No ale na razie jest okej, no mówię, z długości prawie nic nie zeszło. Możemy to powtórzyć za jakiś czas, tylko żeby znowu się to nie skróciło, nie? Żeby się skróciło to, co chcemy, więc no będziemy musieli się zastanowić, jak to zrobić. Wstępnie, no jak nie, no tutaj jest, naprawdę się nie różni, jest na prosto w zasadzie.
Będzie dobrze. Właśnie pokaż się z tyłu jeszcze. No jest okej.
A mi właśnie zależy, żeby tutaj skrócić, bo tutaj jest prosto, no ale kiedy biorę do przodu, no to już tak jakby tak to idzie, a mi zależy, żeby to szło odwrotnie, tak, nie?
Mhm.
Także jak macie jakieś sprawdzone sposoby, jak sobie we własnym zaciszu domowym obciąć włosy, tak jak ja chcę, to możecie napisać w komentarzu. To była nasza, no może nie pierwsza próba, bo jeszcze Wam powiem, że przed samym ślubem Tomek mi podcinał końcówki też maszynką, ale wtedy miałam te włosy do pasa, więc tylko na równo poleciał. No i było spoko, ale takie cięcie bardziej, że chcemy jakiś kształt nadać, no to pierwszy raz. Także nie oczekiwaliśmy jakichś super rezultatów, no ale dobrze, że nie ma porażki. <laughs> Myślę, że spokojnie mogę tak się pokazać. Także jak nie przepadacie za fryzjerami, tak jak ja, albo nie wiem, nie macie kasy, albo jakieś inne utrudnienia, to możecie sobie spróbować. <laughs> Polecam.
Ja tam jestem zadowolony z tego efektu. Ogólnie to ja bym jeszcze trochę poeksperymentował. No ale wiecie, no teraz właśnie wybieramy się na tą uroczystość, więc no nie ma co kombinować. No ale póki co jest ok. Najwyżej później jeszcze trochę tutaj pociachamy, pobawimy się.
<laughs> Tak.
No ale to moim zdaniem jest dobrze.
Dobra, no to fajnie, cieszę się. Także kończymy ten krótki filmik. Tak jak mówię, wyszedł spontanicznie, nie planowałam tego nagrywać. Znaczy planowałam włosy obciąć, ale nie planowałam tego nagrywać. Ale mówię, a co tam, może będzie fajnie, może komuś się przyda. Także kończymy ten krótki filmik. Do zobaczenia w kolejnym.
To tak, trzymajcie się cieplutko, cześć!
Pa! Patrzcie jeszcze kolejnego dnia, jak to fajnie wygląda.
Ta fryzjerka ostatnio nie chciała mi tutaj bardziej tej grzywki podciąć, bo powiedziała, że jak ja sobie w żaden sposób nie modeluję tych włosów, nie suszę na szczotce ani nic nie robię, to będzie to słabo wyglądało, ale ja nic sobie nie modelowałam i nie będę tego robić, bo po prostu szkoda mi na to czasu i no nie widzę po prostu takiej potrzeby, nigdy tego nie robię, po prostu zawsze suszę włosy zwykłą suszarką i tak samo też zrobiłam i uważam, że fajnie to wygląda, także sama sobie zrobiłam, jak ona nie chciała. Tylko mówię, po tej stronie nic jakby nie wzięło, ale to wynika z tego, że po prostu za mało obcięliśmy. Teraz jakbyśmy ścięli znowu, to prawdopodobnie te już by się nie załapały i może by chwyciło te dłuższe, więc no, gdybym po prostu je ścięła więcej, no to by się wszystkie pewnie załapały, a tak niektóre w ogóle nie zostały podcięte, ale to nic, małymi kroczkami. Tak jak mówię, nie będę jakoś bardzo eksperymentować, ale już wiem, że mogę sobie sama tak ścinać te włosy.